Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym filmiku. Jest to taki trochę ten filmik, że tak powiem, miało to być inaczej, ale że ostatnio przeglądałam nagrania na swoim telefonie i mam sporo takich dogrywek odnośnie maków, jednakże ja maki ostatni raz haftowałam, jak widzicie, w listopadzie i zrobiłam przerwę ze względu na to, że w grudniu było więcej takich świątecznych ozdób. Zaczęłam też Lukasa i stwierdziłam, że do końca lutego będę haftowała tylko dwa hafty, a mianowicie kapturka i Lukasa, zimowy pejzaż. No dlatego, że jest zima, chciało mi się coś zimowego. Ale jak tak przeglądałam, no to stwierdziłam, że pokażę Wam to, co mam do tej pory, bo to miało być tak, że dogram jeszcze, jak zakończę obrazek, bo została mi tylko jedna kartka, a 4 do wyhaftowania. No i tak mówię, że będzie troszeczkę dla odmiany, troszeczkę Wam pokażę wiosny. Więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do dalszej części filmu, w której pokażę Wam, jak stopniowo mi przybywało na makach. Celowo na razie mam zakryte, żebyście nie widzieli tego efektu końcowego, który jest na tą chwilę, bo w dalszej części filmu będę stopniowo Wam pokazywała, jak mi to wszystko przyrasta. A do tego haftu mam zamiar wrócić w marcu, tak bliżej wiosny, tak myślę, że w marcu, ale już jak otwierałam szuflady, to już ręce mi świerzbią, żeby Jednak go trochę pohaftować, z tym, że tutaj jest kanwa 14 CT i będzie mi dziwnie wracać do takiej gęstości kanwy, jak robię na 18 i 22 CT. No ale na razie sobie czeka. Maki haftuję muliną Ariadną. Haftuję z wzoru drukowanego, to jest wzór od Coricamo. Haftuję trzema nitkami, krzyżykiem i haftuję je od lipca, od 1 lipca, no z tym, że mówię, mają trochę przerwy, żeby troszeczkę poczekać do wiosny. Ale to, co mam, to Wam pokażę, więc zapraszam do oglądania dalszej części filmu.
Mamy miesiąc wrzesień. Dziś jest 3 września i postanowiłam, że nagram część filmu. Jak widzicie, przeniosłam się na tamborek, bo po prostu jest mi troszkę ciężko na tym tamborku kwadratowym nurgę. No i trochę bolą mnie ręce, a chcę we wrześniu troszkę pohaftować w tym obrazku. Więc robię wszystko, żeby mi było jak najłatwiej. Jak widzicie, kończę już kolejny rządek i w tym miejscu będę chciała sobie haftować tylko te kwadraciki jednym kolorem, żeby już nie zmieniać nitki, ale też będę leciała pół krzyżykiem w jedną, wracała w drugą i będę robiła tak w ten sposób, aż dojdę tutaj do tego miejsca i to po prostu zostawię na później. Tak też, żeby mi było łatwo liczyć, ile wyhaftowałam, bo po prostu będzie szybciej, nie będę musiała ciągle nawlekać igły. Tak prezentują się krzyżyki. Tutaj też mi się trochę wyjechało, ponieważ mam tu taki kawałeczek to do zrobienia, a też już nie chciałam zmieniać co chwilę nitki i tutaj już będę leciała tutaj normalnie metodą parkowania, jak zrobię ten kawałeczek. Także dokończę teraz ten rządek, który mam tutaj zaczęty. Będę leciała te dwa kwadraty całe i te dwa do połowy. Jednym kolorem, będzie mi tak łatwiej.
Jak widzicie, zbliżam się tutaj już do tego miejsca, czy się jestem w tym miejscu i niedługo będę zaczynała robić pierwszy mak. To już będzie na tej, to już nie chcę odczepiać, ale to już będzie na tej karteczce maczek i inne też kolorki żółte, bo tutaj praktycznie jadę tymi samymi i teraz przyszły te właśnie fiolety, dwa odcienie fioletowego. Tutaj wydają się trochę jaśniejsze, a tutaj trochę ciemniejsze. Może tak z daleka pokażę. No i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą część. Dohaftuję te kwadraciki i to jednym kolorem i Wam pokażę, jak to wygląda. Fajnie jest, bo tutaj jest właśnie dużo tym jednym kolorem. Mogłam właściwie wcześniej zacząć tutaj haftować to jednym kolorkiem, byłoby szybciej. Ale to nic. Mogę Wam jeszcze pokazać tył mojej pracy. Tak wygląda tył. Tutaj już fajnie to wygląda. Czasami są takie miejsca, bo ja, no wiadomo, robię sobie na skróty jak mogę i takie po prostu zostają, ale jak widzicie, tutaj jest wszystko w tą samą stronę haftowane. Nie uwzględniając tego mojego początku. Tu już całkiem inaczej było. Ale jak widzicie, nie jest źle. Fajnie ten tył wygląda. Chyba najlepszy tył z jednej z moich prac. Tak mi się wydaje, bo tamte to nie przywiązywałam do wcześniejszych prac, tak żeby ładnie tył wyglądał. A tu wygląda tak. No dobrze, to ja sobie będę haftowała dalej. Jak coś przybędzie, to się odezwę. Teraz możecie zauważyć moje kombinacje, żeby mi było lepiej haftować tą metodą parkowania. Zaznaczałam sobie na kanwie mazakiem, co mam robić, jak mam robić, żeby sobie ułatwić sprawę. I tak było mi łatwiej po prostu haftować. Zaznaczałam sobie i na wzorze papierowym, i na kanwie te obszary, gdzie miałam ten jeden kolor, żeby już tym jednym kolorem pojechać i się nie martwić, stresować, że coś pójdzie nie tak. Jest to bardzo spore ułatwienie. Tutaj już troszeczkę przybyło. Dokupiona mulina, ciacho, kawa i sobie haftuję dalej. Jak widzicie, nieba przybyło, pojawiają się już jaśniejsze kolory. Piękny pomarańcz.
Z tym tłem to bardzo szybko idzie, tu nie ma problemu. A tu już pojawił się pierwszy mak, pierwszy kwiatek już widać. Fajne odcięcie kolorów, ładne, ładne właśnie te czerwienie. Troszeczkę odbiegam tutaj od metody parkowania, ale bardzo się staram jednak to wykonać tą metodą. Ale jak już mam kilka krzyżyków jednego koloru, to już po prostu to haftuję, żeby mi było wygodniej i szybciej. Bardzo polecam właśnie ten obrazek do nauki parkowania. On jest bardzo wąski, mieści się w tamborku, bo ma ponad 100 krzyżyków szerokości, chyba 108, jak dobrze pamiętam. No i tutaj widzicie właśnie tą rozbieżność od metody parkowania, ale to jest tylko kawałkami w rzędach, a resztę starałam tła się już robić tą metodą parkowania.
Cześć! W tym miesiącu, w październiku, miałam nie haftować maków, bo chciałam nadgonić swoje poprzednie prace, ale to mi się udało, więc mam jeszcze parę dni do końca października i haftuję sobie maki. Ostatnio byłam chyba w tym miejscu. W jeden dzień pamiętam, że zrobiłam 9 rzędów. No i dzisiaj jest chyba trzeci dzień, jak haftuję maki. I zbliżam się już do końca tej karteczki. I będę miała już 50%, jak to dokończę. I będę wchodziła na kolejną. To będzie tak wyglądało i tu już będzie się pojawiało więcej tych maków, więc będzie więcej kolorów, już pojawi się też czarny. Tutaj jak widzicie już sporo jest żółtego. Trochę odstępuję od metody parkowania, bo jak mam jakieś małe ilości krzyżyków i już nie chcę tej igły ciągle nawlekać, ale nie staram się tak mocno wychodzić za daleko, tylko tak w miarę możliwości, tak żeby to dobrze było i żeby mi się nie myliło. Tutaj już są jakieś pąki takie szare, takie brązowe się pojawiają. No i powolutku, powolutku. Jeszcze troszkę do końca zostało. No ale miałam nie robić, ale jednak wyszło, że haftuję. Nie mogę siedzieć tak przy żabach, bo córka mi nie daje, więc to jest hafcik, który, nie wiem, ona chyba toleruje i jak ona się bawi tutaj mi na podłodze, to ja wtedy mogę sobie trochę pohaftować i nadganiać.
Także już sporo mam. No jest prawie 50%. Jeszcze tutaj mi zostało parę rzędów. Być może jutro już zakończę tą kartkę i przejdę na kolejną. Właśnie najgorsze jest to przechodzenie na tę kolejną kartkę, bo będę musiała przy ostatnim rzędzie korzystać z dwóch, żeby dobrze parkować nici. Dobrze mi się haftuje z kartek, bo no telefonu też niestety nie mogę przy córce używać. To już jest ten etap, że ona już więcej rozumie, jest bardziej kumata i cały czas zresztą mówi, że baba, baba, bo wie, że przez telefon można sobie porozmawiać z babcią. I no niestety nie dałoby się przy niej haftować z telefonu, więc dobrze, że mam taki jeden projekt, gdzie haftuję z kartek i to mi ułatwia sprawę. Moje troszeczkę nieuporządkowane nici nie są ustawione po kolei, bo jedno wyciągnę i po prostu przekładam i moja wymiętoszona rozpiska. Tu jeszcze troszkę zapasów mam. No i tak sobie siedzę i haftuję jak mogę. Teraz wrócę do żabek, póki mogę, a do tego hafciku wrócę wieczorem. Także jak pojawi się już więcej, te 50%, to Wam pokażę dalej, jak to wygląda. Na tą chwilę to by było wszystko.
I tutaj mamy już prawie cały mak. Jeszcze pokazuję tło, jak kontrastuje. Bardzo fajnie to wygląda. Takie letnie kolory. Piękny jest ten zachód słońca. Fajnie ten mak kontrastuje z tym tłem. Już nie mogę się doczekać, jak przybędzie mi kolejnych kwiatków. Jeszcze trochę zostało do końca, ale fajnie się haftuje dosyć szybko. O, to już mamy kolejny kwiatek, są już łodyżki. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zdjęłam tamborek, żeby było lepiej widać. Już niewiele brakuje. Są dwa maki, jest pączek, łodyżka. No, świetne. Pewnie jakbym haftowała w DMC, to te kolory by były jeszcze ładniejsze, ale tu jest Ariadna, bo chciałam wykorzystać to, co mam. Niewiele kolorów musiałam dokupić, więc chcę zużywać jednak Ariadnę, bo w DMC jest większy wybór, a trochę mam tych zapasów, dlatego chcę to wszystko pozużywać.
Cześć, witajcie. Robię dogrywkę. Jest już dosyć późna pora, bo już jest po 23, ale bardzo chciałam dokończyć ostatnie dwa rzędy. I tym oto sposobem wyhaftowałam już przedostatnią kartkę moich maków. Została mi już tylko jedna. No i właśnie odleciała mi na podłogę, ale to nic. Jak widzicie, maków sporo przybyło, przybyło sporo pąków. I tutaj już jest to zachodzące słońce. Zostało mi już dosłownie chyba 7 rzędów takich po 100 kratek, 100 krzyżyków w kratce, więc nie jest to aż tak dużo. Jeszcze tutaj mam herbatkę niedopitą, ale za chwilę idę spać. Chciałam tylko to dograć, zrobić zdjęcie, żeby było. I na tą chwilę mam zrobione już 75, ponad 75%. Dziś mamy 21 listopada i w listopadzie już wyhaftowałam 6156 krzyżyków. Tak jak mówię, bardzo się spieszyłam, żeby dokończyć te dwie linijki po 108. I zajęło mi to godzinę, tak mniej więcej, bo jeszcze wcześniej sobie uzupełniałam zeszyt hafciarski o samplerka. Musiałam uzupełnić. I powiem Wam, że fajnie mi się robiło o tej porze, ponieważ mogłam sobie włączyć radio i na spokojnie sobie posłuchać normalnej muzyki, a nie tylko bajki i bajki, jak to moja Marysia sobie życzy. Już ma taki etap, że no, domaga się bajek, piosenek. Dobrze, że jeszcze mogę jej trochę pośpiewać, mój głos toleruje. I nawet też zaczęła po swojemu śpiewać Panie Janie, więc to daje efekty. No ale mimo wszystko brakowało mi takiej chwili, gdzie mogę sobie w ciszy posiedzieć i posłuchać radia, bo przeważnie o tej porze ja haftuję kapturka w drugim pokoju. No i tam nie mam tego radia. Radio mam w kuchni, a też nie chcę robić tak głośno, żeby się mnie obudziła mi czasami.
No i tu Wam się chwalę. Spadł śnieg, mamy zimę, a u mnie lato. Pięknie te maki wyszły. Ja dopiero teraz zdjęłam sobie tamborek i dopiero teraz mogę sobie popatrzeć na tą właśnie ten kawałek, gdzie są maki. No tak miałam zawinięte i tego nie widziałam. No i nie mogę się napatrzeć, fajnie to wygląda. Jeszcze jak będzie wyprane i nie będzie widać tych linii, to naprawdę super. To słoneczko jeszcze takie tutaj. Prawdopodobnie jeszcze będę dogrywać, jak będę robić końcówkę, bo już chyba mi się nie opłaca dzielić tego filmu jeszcze na dwie części. Już dogram, będzie chociaż jeden dłuższy, bo tak to są wszystkie krótkie. Jeszcze jak uda mi się sięgnąć kartkę. O, udało mi się. To Wam pokażę. Jeszcze muszę sobie wyciąć to białe tło, żebym mogła sobie to przypinać do tamborka. No i tu już będzie więcej ciemnych kolorów, szczególnie tutaj na dole. No i zostało ile? Raz, no w sumie to niecałe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 rzędów takich po 100. Nie wiem, ile jeszcze mi to zajmie. W listopadzie raczej tego nie zakończę, bo chcę jeszcze trochę pohaftować samplerek. Myślę, że w grudniu za dużo by było finiszów, a nie chcę już przesadzać z tymi finiszami. Zostawię coś Wam na następny może miesiąc. O, i teraz patrzę, że nawet kubek z herbatą mi pasuje do tych maków. <laughs> Tak się złożyło. No, jestem zadowolona. Posłuchałam sobie muzyki, w spokoju sobie pohaftowałam, no spokojnie. I nawet szybko mi poszło, bo tak w ciągu dnia ja robię maks 4-5 rzędów. Czasem się zdarzy więcej, jak jest łatwiejszy obszar, ale więcej mi się nie udaje zrobić. Jak mała śpi w dzień, to haftuję kapturka, a maki to przy niej jakoś się da, chociaż też nie zawsze. Zresztą wiecie, jak to jest. A nie mogę się doczekać, już też chcę zakończyć, żeby już zacząć może jakiś kolejny zimowy. Też ostatnio mąż mnie się zapytał, co ja będę robić z tymi obrazami. Już 3 wiszą na wieszaku. <laughs> I nawet ich nie oprawiam, bo jeszcze nie wiem, gdzie je powieszę. Nie ma za bardzo miejsca. I też ta pora nagrywania Mi się tak udało, bo mąż jest na nocną zmianę, pracuje, mała śpi. Ja ten tydzień po prostu będę korzystała i chyba będę sobie tak siedziała wieczorkami, jak nie będę zbytnio zmęczona, chociaż z godzinkę na spokojnie pohaftować, czy to kapturka, czy to może sampler, albo te maki, zobaczymy. Jutro może sobie już od nich odpocznę, sobie pohaftuję samplerek. W międzyczasie, jak będę miała wolną chatę, ciszę, spokój, to będę haftowała kapturka. No to nie wiem, co tu jeszcze Wam powiedzieć. Jeszcze widziałam na Instagramie też jedna osoba haftuje te maki. Co prawda nie metodą parkowania, ale ma więcej, tak mi się wydaje, bo już ten dół jest też troszeczkę pohaftowany. Ja też wstawię to zdjęcie, też staram się wstawiać przeważnie w relacji, ale może teraz dodam post, bo zrobiłam fotkę. Jest kanwa trochę wygnieciona. Starałam się ją trochę ponaciągnąć, ale piękna. Boże, nie mogę się napatrzeć. Chyba nie będę tego zakładała z powrotem na tamborek, jeszcze popatrzę na te maczki przed snem. Będę miała może fajne sny. No dobrze, to będziemy się widzieć pewnie jak zakończę, albo będę już bliżej końca, to też może coś dogram, żeby nie było, że znowu jakiś krótszy filmik Wam wrzucę. No to widzimy się za chwilę, a ja pewnie za, nie wiem, 2-3 tygodnie może coś dogram, a Wy będziecie widzieć to za chwilę. No to trzymajcie się i do następnego.
Więc tak to na tą chwilę wygląda. Już nie będę zajmowała tamborka. No, maki naprawdę mają piękne kolory, takie bardziej letnie niż wiosenne, ale ja na pewno chcę je skończyć przed latem, żeby mieć chociaż jeden finish, bo nie wiem, jak to w tym roku będzie, bo mam dosyć duże prace zaczęte, więc na pewno będzie jeden finish, a co dalej to się zobaczy. Więc tak to wygląda. Prawdopodobnie jak zakończę maki, będę chciała też coś zacząć z gazetki od Coricamo, tak żebym mogła sobie ćwiczyć metodę parkowania, więc wybiorę sobie jakiś łatwy obrazek z dużą ilością tła, żebym mogła te parkowanie robić i taki, żeby nie był za duży.
Nie wiem, czy może coś tak, żeby mi tam borek wszedł. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tutaj została ta jedna kartka, jak wcześniej mówiłam, więc naprawdę już niewiele. Myślę, że w marcu to do nich wrócę. Może pod koniec lutego zobaczę, jak mi się będzie już bardzo tęskniło, to wrócę. A na tą chwilę tak to wygląda. Mam nadzieję, że się ucieszycie, że troszeczkę coś innego się pojawiło niż tylko zima i kapturek, bo jednak no, mam tylko dwie prace. No i ta jest trzecia, więc tak dla odmiany Wam pokażę tą. Myślę, że Was też to zaciekawi. Trochę Wam się zrobi cieplej na serduchach. I też to jest taki, no tak, ta czerwień, no piękne są te maki. Nie wiem, gdzie jeszcze powieszę. I mówię, ten obrazek był taki robiony właśnie, specjalnie go wybrałam po to, żeby ćwiczyć metodę parkowania. A też mam dużo zapasu muliny Ariadny, więc chciałam też ją trochę pozłużywać. Ale i tak musiałam troszkę motków tutaj dokupić, bo jeszcze nie mam całej palety. No i tak to wygląda. Więc na tą chwilę, o, jeszcze może Wam tył pokażę, nie wiem, czy tam wcześniej było widać. No i ten obrazek mi się fajnie haftuje metodą parkowania. No i na pewno do niego wrócę, bo chcę go skończyć, chcę mieć jakiś finish w tym roku. Więc jeżeli filmik Wam się podobał, piszcie komentarze, subskrybujcie, komentujcie. Będzie mi niezmiernie miło i na pewno pochwalę się, jak go zakończę. Dosłownie został mi taki tylko kawałek, więc to może miesiąc czasu myślę, że go skończę. Więc trzymajcie się cieplutko. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli pierwszy raz oglądacie. Napiszcie mi komentarz, dajcie łapkę w górę, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Bardzo mnie to motywuje i będę się brała za zimę, zimowy pejzaż Lukasa, bo jeszcze mam 2 dni stycznia, więc jeszcze chcę nadgonić trochę statystyki krzyżykowe, żeby jak najwięcej wyhaftować. To trzymajcie się, pa!